Witajcie kochani, witajcie. Dzisiaj e, chciałbym taki szybki live zrobić tutaj e, na kanale e, odnośnie pytania, które zadał jeden z moich, e, jeden z moich e, widzów i chciałem to zrobić bardzo szybko, bo dużo się mówi o tym, <clears throat> że e, dużo się mówi o tym, że bardzo wiele osób chce używać e, keyboardu jako kontrolera. Nie jest to e, jakiś rażący błąd, nie jest to jakiś rażący błąd, nawet powiem wam bardziej, jeśli mamy możliwość, jeśli mamy możliwość taką, to z niej po prostu skorzystajmy, bo chodzi o to, że keyboard możemy wykorzystać jako kontroler. I teraz tak, jakie są tutaj zależności? Pierwsza zależność jest taka, w zależności od tego, w jaki sposób, tak? Bo możemy skorzystać z keyboardu głównie jako z kontrolera, na którym możemy grać melodię, grać e, różnego typu rzeczy. Witam serdecznie. E, witaj, witaj Michale, witaj ser, witam, pewnie, że cię pamiętam. Oczywiście, że cię pamiętam. Dzisiaj taki właśnie temat e, kontrolera. Dużo było o podłączaniu na moim kanale. Jeszcze będzie taki film, który mam w planach właśnie nagrać e, o podłączaniu e, keyboardu. I właśnie, e, możemy sobie wybijać rytmy. Możemy sobie wybijać rytmy e, za pomocą jakiegoś, prawda, po podłączeniu za pomocą jakiegoś urządzenia, na przykład e, wirtualnego instrumentu, jakiegoś, prawda, jakiejś beat maszyny, którą możemy sobie podłączyć, prawda, znaczy beat maszyny w sensie wirtualnej beat maszyny, którą możemy sobie e, podłączyć i na tych klawiszach sobie grać. Natomiast e, Są kontrolery, które są kontrolerami. Jeśli mamy keyboard, prawda, czy też syntezator, yy, po pierwsze tak, musimy zastanowić się, jak go podłączyć. Pytanie padło na keyboardy edukacyjne. Pytanie padło bodajże o Yamahę Y P T dwieście trzydzieści pięć. Z tego, co sprawdziłem, ten instrument ma złącze U S B. I teraz tak, w starszych instrumentach, w starszych tych Yamahach edukacyjnych, e, dość starszych powiedzmy, z paru tam, z parunastu lat, e, będziemy mieć jedyną możliwość, jaką będziemy mieć, to będziemy mieć możliwość podłączenia e, kablem MIDI. Czyli będziemy mieć dwa kable MIDI. I teraz tak, jeśli chcemy, a na pewno chcemy i nie mamy na przykład interfejsu, który ma takie wejście MIDI, a nie chcemy inwestować w, w interfejs MIDI, możemy skorzystać z kabla, który ma w sobie, e, który ma w sobie e, właśnie e, złącze MIDI. Po jednej stronie ma MIDI in, MIDI out, a po drugiej stronie ma U S B. To jest najlepsze rozwiązanie. I wtedy taki keyboard podpinamy sobie takimi kabelkami do komputera. Dostajemy sygnał komunikatu MIDI, nie dźwięku, nie dźwięku, komunikatu MIDI, który mówi nam o tym, jaki klawisz został naciśnięty, z jaką siłą, jeśli mamy oczywiście klawiaturę dynamiczną, to wtedy wysyła nam to też, z jaką siłą jesteśmy w stanie nacisnąć ten klawisz. I to wszystko ląduje w naszym D A W-ie, czy to jest F L, czy to jest Pro Tools, czy to jest Cubase, czy to jest jakikolwiek D A W, czy nawet Ableton, czy jakikolwiek. Tutaj nie ma, nie ma, nie ma jakby żadnych przeciwwskazań. Z tym, że powiem Wam tak, z własnego doświadczenia wiem, że na przykład takie programy jak Ableton czy F L Studio są fajne, bo nie mają problemów z rozpoznawaniem różnego typu urządzeń na U S B, tych U S B MIDI, tak? Bo będziecie mieć takie coś jak ten kabel podłączycie U S B MIDI device, jeśli podłączycie ten kabel. No i oczywiście fajne to jest wszystko, tylko pytanie jest, pytanie jest właśnie, czy wasze D A W zobaczy ten kabel. Czy zobaczy po prostu poprzez to, że podłączycie go? Zobaczy. Jak to najlepiej zrobić? Najlepiej, moi drodzy, w ustawieniach w systemie, ja to powiem na, na bazie dziesiątki, najlepiej w systemie sprawdzić sobie, czy po prostu jest to wykrywane. A będzie to wykrywane jako najczęściej jako Digital Keyboard. Będzie się tak to nazywać w, w menu tam urządzenia i sprzęt. Więc to jest fajna sprawa.
I tak, możemy z tego korzystać, ale jedyne, z czego możemy tutaj skorzystać, to jest klawiatura. Głównie klawiatura, moi drodzy. Głównie klawiatura. Ja wam pokażę na przykładzie mojego syntezatora. To jest syntezator, e, syntezator Korga i on ma tutaj takie wejścia. On ma tutaj takie, takie wejścia, moi drodzy, e, MIDI. I tutaj możemy go podłączyć na dwa sposoby. Ten akurat e, syntezator. Możemy podłączyć go na dwa sposoby. Możemy go podłączyć przez MIDI i wtedy potrzebujemy kabel, o którym mówiłem, czyli MIDI, MIDI i na U S B i możemy go podłączyć. To jest jeden sposób. Drugi sposób, ja akurat mam taki interfejs, bo mam M-Audio Fast Track Pro. Mam taką możliwość, żeby ten e, syntezator podłączyć do, bezpośrednio do mojego interfejsu kablami MIDI, MIDI i MIDI, MIDI. Też mam taką możliwość. I mam też możliwość podłączenia złączem U S B, które tutaj też się znajduje. U S B to host. I teraz tak, moi drodzy, najprościej jest podłączyć do laptopa czy do jakiegoś innego urządzenia tym tutaj złączem. Tylko, co jest problemem? Problemem będzie, problemem będzie latencja. Problemem będzie latencja i to bardzo szybko po prostu zobaczycie. To się pojawi bardzo szybko, bo przy podłączeniu takiego keyboardu do zwykłego komputera bez żadnego interfejsu albo bez zainstalowania A S I O for All na Windowsie będziemy mieć opóźnienia. I to nawet bardzo zauważalne. Bo musicie wiedzieć, że latencja, której tak naprawdę nie zauważamy i jest akceptowalna, to w każdym programie, moi drodzy, będzie się nam wyświetlała. Przynajmniej tak jest w F L-u. Wyświetla się w Abletonie, myślę, że jest podobnie. Co należy zrobić właściwie, jeśli tego typu problemy się pojawią? Należałoby po prostu ustawić bufor na bardzo niskie wartości. W sensie gdzieś od dwustu pięćdziesięciu sześciu, pięćset dwunastu, po prostu tak, bo może się tutaj wydarzyć coś, coś takiego.
E, już się nauczyłem grać na akordeonie od wakacji. Zacząłem grać przez twoje lekcje. Dałem radę, choć myślałem, że to czarna magia. Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, Michale. Eee, tobie zawdzięczam to, że się nauczyłem grać. Polecam. Dziękuję serdecznie, bardzo to jest miłe, bardzo to jest miłe, e, co piszesz. E, jakbyś miał jakieś pytania, to oczywiście zawsze możesz napisać, e, czy tutaj na live'ie, czy do mnie na, na moim tutaj prywatnym, prywatnym fejsie, czy na stronie. Najlepiej pisać na stronę. Ja już tam ogarnąłem, bo znowu się zmienił Facebook i znowu pewne rzeczy są w innych miejscach, ale już to ogarnąłem. I tak, wracając do, do tego tematu, którym dzisiaj właśnie jest ten keyboard, który ma być kontrolerem. No i mówię, tą latencję, żeby sobie z nią poradzić, ustawiamy w programie po prostu sobie niższy bufor, niższy niż przy odtwarzaniu, bo przy odtwarzaniu już nie potrzebujemy, nie potrzebujemy. Programy same sobie radzą z latencją, mają coś takiego jak kompensacja latencji, więc tutaj z tym sobie radzą do pewnego momentu. Natomiast, natomiast właśnie z tą latencją mamy problem i z tym sobie trzeba radzić w taki sposób, żeby albo na przykład jeśli nie macie interfejsu, to po prostu zainstalujcie sobie A S I O for All, to powinno troszeczkę Wam pomóc, jeśli chodzi o to. I teraz tak, jeśli mamy instrument w stylu jakaś Yamaha, prawda, bo o tym mówimy, o jakimś keyboardzie, to możemy go podłączyć i możemy skorzystać z jego klawiatury. To jest bardzo fajne. To jest bardzo fajne, bardzo ciekawe i naprawdę daje radę. Natomiast jedna rzecz, jedna rzecz, której nie zrobimy, to nie skorzystamy na przykład z takiego, z takiego keyboardu, tak jakbyśmy skorzystali z takiego kontrolera, chociażby, chociażby, tak? Bo tutaj mamy naby, możemy sobie, zresztą ten akurat kontroler się mapuje do różnych instrumentów i do różnych D A W-ów, więc to jest jeszcze inna opcja. Ale, ale tak jak mówię, chcemy zrobić to w każdym D A W-ie, więc możemy spokojnie sobie <laughs> właśnie w ten sposób. Kabel MIDI na U S B albo po prostu kablem U S B takim typu B, drukarkowym tak zwanym, moi drodzy, podłączyć. Otworzyć swoje D A W. Zajrzeć w ustawienia MIDI. Tam znaleźć ten instrument i ustawić go jako, jako instrument, który ma tutaj grać.
Moi drodzy, i wtedy, i wtedy możecie sobie nagrywać na spokojnie. Możecie sobie nagrywać y, wszystkie te rzeczy, które, które będziecie oczywiście, oczywiście chcieli. Y, zawsze możemy sobie jeszcze poradzić y, z tą latencją, jeśli będzie dość taka niewielka, to możemy sobie potem poradzić, y, kwantyzując nuty albo je po prostu przesuwając. Y, jest to trochę y, karkołomne, no ale można tak, można tak zrobić. Można też nagrywać z latencją, yy, przepraszam, nie z latencją, tylko można też nagrywać z kwantyzacją. Yy, właśnie D A W-y pozwalają na to. Yy, wiem, że w F L-u jest taka możliwość nagrywania już z włączoną kwantyzacją, co też pomaga tak naprawdę. I mówię, to jest wysyłanie komunikatów MIDI, tam nie ma żadnych dźwięków. Dźwięki słyszymy tylko i wyłącznie dlatego, że po naciśnięciu klawisza zostaje wysłany komunikat MIDI, który mówi, jaki to jest klawisz, jaka jest wysokość dźwięku i odzywa nam się wirtualny instrument, który odtwarza sample i tak to wygląda. Ale możemy śmiało sobie wystukiwać partie perkusyjne, yy, grać linią basu, grać innymi instrumentami, które sobie ustawimy w, yy, w naszym programie. I właśnie pytanie, czy instrumenty takie edukacyjne, no bo wiadomo, że workstation, jak mamy workstation, e, instrumenty w stylu na przykład P S R S sześćset siedemdziesiąt, S dziewięćset siedemdziesiąt na przykład, e, to, to właśnie, to tak właśnie wygląda, e, kochani, e, że mamy te, mamy te instrumenty. A wiesz co, bo chcę grać po imprezach i mamy mikser Behringer sto chyba i chciałbym y, dobry pogłos ustawić, a się nie znam. Y, nagłośnienie do trzech miesięcy. Znasz się na tym, to na Facebooku bym się odezwał. Wiesz co, to polecam tak, wyślij mi poproszę ten, ten, ten mikser, zdjęcie tego miksera i, i jakoś tutaj sobie poradzimy. Po prostu. Myślę, że sobie tutaj, że, że sobie tutaj poradzimy. Moi drodzy, wracam dosłownie za chwilkę do Was.
E, tak, moi drodzy, wróciłem jeszcze tak na szybko właśnie. Wyślij mi proszę ten mikser, wyślij mi, wyślij mi proszę ten mikser, ja zobaczę, jak tam jest, bo zazwyczaj jest tak, zazwyczaj jest tak, że jak mamy, jak mamy mikser z efektami, zazwyczaj jest tak, że jak mamy mikser z efektami, to te efekty, to te efekty mają jakiś, jakieś tam ustawienie, prawda? Że mamy na przykład taki i taki, taki i taki pogłos i na przykład mamy powiedzmy pokój, tam pogłos typu plate czy pogłos typu hall. Najczęściej właśnie tutaj są różne takie algorytmy i to nie, nie spotkałem się z mikserem, gdzie by można było gdzieś tam ten pogłos, pogłos ustawić. W takim sensie, że parametry tego pogłosu, tak? Czyli, czyli decay, czas pogłosu, wielkość pomieszczenia i tak dalej. Raczej są to pogłosy, które mają takie gotowe, gotowe, jakby to są takie presety, które się przełącza, które się przełącza. Moi kochani, taki właśnie, jakby były pytania, oczywiście piszcie pod tym live'em, jak go zobaczycie, piszcie pytania na temat połączeń, ale mówię, odpowiadam po prostu na pytanie dotyczące tego keyboardu Yamaha Y P T dwieście trzydzieści pięć. Z tego, co widziałem w specyfikacji, jest tam U S B i nawet producent chwali się tym, że można dzięki temu instrumentowi grać mnóstwem innych instrumentów w komputerze, więc tak to można podłączyć. Czyli podłączamy kablem U S B typu B i mamy możliwość podłączenia. Z tym, że mówię, tylko i wyłącznie klawiaturę, ponieważ to jest tak skonstruowane, że kiedy nie ma tam mapowania w tym kontrolerze, no to mamy problem z ustawianiem innych parametrów i przypisywaniem ich. Tak to, tak to mniej więcej wygląda, moi drodzy. Także myślę, że, że, to, że to jest fajna sprawa.
Dobry wieczór. Cześć, właśnie się cię oglądam od kilku chwil, ale sprostowanie. Ja mam tylko wyjście jack słuchawkowe, output i czy da się to przerobić czymś na sygnał MIDI? Aha, yy, dobra. Yy, już mówię, już, już mówię, odpowiadam. Yy, jeśli nie masz innego wyjścia z tego instrumentu, jakiegokolwiek innego, jeśli masz tylko jacka, yy, to możesz jedynie, co możesz zrobić, to możesz nagrać po prostu ten keyboard z tego wyjścia. Nie da się tutaj zrobić nic. Jeśli nie masz ani, jeśli nie masz żadnego złącza MIDI i masz tylko, tylko to złącze output, to niestety no jest to kaplica, <laughs> że tak powiem, bo nie ma możliwości w żaden sposób tutaj połączenia. Żebyś miał MIDI, no to wiadomo, że tego, że to by była, to by była taka opcja. Natomiast eh, powiem tak, że jeśli, jeśli na przykład e, byłaby taka możliwość, znaczy byłaby taka, byłaby taka opcja, to polecałbym sobie kupić jakiś naprawdę, naprawdę tani kontroler, jeśli zależy Ci na MIDI, konkretnie na MIDI. Te kontrolery nie są drogie, klawiatury takie naprawdę proste, nie są, nie są drogie i można, można z nich skorzystać. Myślę, że to jest dobry, dobry, dobry sposób. Dobry sposób na to. Bo tak jak mówię, no jeśli masz tylko wyjście out, to no to nie. To, to jedyne, co można zrobić, to właśnie tutaj wgrać sobie, po prostu nagrać to, nagrać to, co, to, co, to, co wykonujesz. Przez to złącze jackowe, które podłączasz sobie do, do jakiegoś interfejsu, tylko teraz też właśnie, żeby to, żeby to sobie nagrać, no to by trzeba było robić to kablami, kablem takim, że wychodzisz jednym jackiem stereo na dwa mono i wtedy nagrywasz po prostu oba kanały na jakimś interfejsie, prawda? No lub, lub jeśli masz możliwość na stacjonarnym komputerze, to do wejścia liniowego podłączyć to i, i zgrać to z linii. Jakość nie będzie powalała, ale jest taka możliwość, jeśli, jeśli, jeśli tak to wygląda. Natomiast MIDI z tego nie zrobimy w żaden sposób. Niestety. Niestety nie zrobimy z tego MIDI, no bo tutaj nie, To nie jest ten typ wejść, bo mówię, MIDI nie jest dźwiękiem, jest tylko komunikatem, natomiast tutaj e, z tego, z tego MIDI nie zrobimy. No, natomiast można nagrać sobie dźwięk z keyboardu. Jak najbardziej. Jak najbardziej. Yy, po prostu. I to, i to myślę, że i to myślę, że jest spoko, spoko, spoko opcja. Także e, jakby były pytania, słuchajcie, jakby były pytania, to piszcie śmiało pod live'em. E, taki szybki, szybki live chciałem zrobić. I e, kochani, e, o tym podłączaniu jeszcze będę mówił, jak będą pytania, to oczywiście będę się do tego odnosił. Dzisiaj taki szybki live chciałem zrobić. E, pozdrawiam Was serdecznie, kochani. E, trzymajcie się ciepło w tych ciężkich czasach i widzimy się na kanale i w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.